Siemanko, witam w kolejnym odcinku Nerdaya. Czy wiedzieliście, że około trzydzieści procent graczy przygodówek point and click kończy je bez ściągania poradnika z sieci bądź znajdowania go w jakiejś gazecie? A co z pozostałą siedemdziesiątką? No, pozostała siedemdziesiątka bierze losowy klucz, łączy go z losową figurką i liczy na to, że w jakiś sposób to zadziała, no bo przecież w końcu musi zadziałać. Zaczynamy. Uhuhuhuhuhuhu, sialalalalalalala. Siemanko. Nie wiem, czy ten żarcik był dobry. Chyba, chyba kiepsko go dowiozłem. Ale wyglądał całkiem fajnie, jak go napisałem. Na papierze był zajebisty. Tutaj eh, nie do końca. Ale taka jest prawda z przygodówkami. Tam napierdalasz wszystkim. Przykładasz tak zwanego metaforycznego pomidora do ściany, bo może zadziała. Zresztą i tak, i tak, Black Mirror i w ogóle przygodówki takie poważniejsze to mają sensowne te rozwiązania. Jak grałem w Głupki z kosmosu, jak sama nazwa wskazuje, tam rozwiązania były kurwa tak absurdalne, że z największą, po prostu mimo największych chęci nie dało się tego wykminić bez poradnika. Ale gra była bardzo fajna. Jeżeli chodzi o Głupki z kosmosu, to mam nawet oryginalne opakowanie na peceta. Tylko jest to płyta C D, a ja nie mam już tutaj <laughs> C D, więc, ale mam C D na U S B, więc kurde, może kiedyś zagramy sobie. W ogóle mam kilka oryginalnych przygodówek na pecety, jeszcze na płytach C D. Jakieś, jakiegoś Van Helsinga mam tam, jakiegoś Sherlocka. No kurde, spo-, jakąś Agatę Christie tam mam, chyba y, A B C Morderstwo, czy na-, napisała coś takiego. Więc y, mam, mam jakąś taką małą kolekcję tego. Myślę, że moglibyśmy kiedyś zobaczyć, czy w ogóle jestem w stanie na nowoczesnym kompie to odpalić. E, jak widzicie, jestem po sesji nagraniowej Black Mirror, e, które zobaczycie jutro. E, wczoraj nie było Nerdaya, sorry wielkie, zapomniałem. E, przespałem się w ciągu dnia, a potem był już wieczór i okazało się, że mam dużo rzeczy do zrobienia. To jest, e, to jest w ogóle e, ten, no jak to się mówi, to jest, e, to jest ciemny, ciemny, wow, blind spot. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Nie pamiętam. Nie. Zabrakło mi słowa. W każdym razie to jest blind spot, <laughs> blind spot spania w ciągu dnia. E, jeżeli chodzi o Black Mirrora, już mówiłem, gramy w Black Mirrora drugiego, trzeciego i czwartego, czyli mm, tak, ten reboot z dwa tysiące siedemnastego roku. E, tutaj rozgrywka będzie dużo, dużo, dużo bardziej e, taka spokojna, ale gra jest naprawdę mega klimatyczna. E, no mówię, jutro zobaczycie pierwszy odcinek, godzina czasu, troszeczkę sobie porozwiązywaliśmy zagadek. E, Lubię to, lubię to i to jest mega fajne. I akurat z Black Mirrorem to się umówimy w taki sposób, że mm, będę to nagrywał co tydzień. To znaczy Black Mirrora nie będę nagrywał na zaś. E, będę go nagrywał w środę albo w czwartek w każdym tygodniu i w tym tygodniu będziemy to publikować, żebyście mogli sobie napisać w komentarzu coś, jakąś sugestię, co mogę zrobić i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. I tam myślę, że myślę, że w takich, w takim określonym, rozsądnym, rozsądnym tym sposobie będziemy mogli sobie spoilerować, bo będę się starał robić tak jak siedemdziesiąt procent graczy statystycznie, o których mówiłem. Czyli, moi kochani, napierdalać co się da, gdzie się da, klikać na wszystko i zobaczyć, co z tego wyjdzie, żeby nie bawić się w żadną solucję. Jako dzieciak, jako dzieciak też męczyłem się z grami, nie korzystałem z solucji. Wydaje mi się, wydaje mi się, że chyba w przypadku Księcia i Tchórza raz skorzystałem z tego, bo tam był jakiś taki absurdalny jeden kawałek, w którym trzeba było wejść do jednej, wejść do jednego z kręgów piekielnych, odczekać trzy sekundy, złapać mięso, które było z kamienia, bo cię wtedy teleportowało. Jak cię, jak cię wyteleportowało, to mogłeś tym kamieniem jebnąć diabłowi. E, to było, to było jedno takie miejsce, gdzie ni chuja nie wiedziałem, co zrobić. I tam trzeba było, e, trzeba było naprawdę być time specific, co do sekundy trzeba było zrobić, bo tam wywalało cię po prostu, e, wywalało cię po prostu z, e, z, z, z tego, z tego pokoju i ten diabeł się dziwił, o co to, to, to ciebie tutaj, to może w inne miejsce pójdziesz, nie? I można to było robić do końca, można to było robić przez cały czas, ale, mm, ale też, też było to problematyczne. I drugie takie miejsce to było, jak się mm, przenosiło, kurwa mać włosy, jak się przenosiło węgielek, trzeba było go z jakiegoś powodu podgrzewać świeczką co chwilę. I też musiałem przeczytać, bo tam jak się poszło za daleko, to ci węgielek wygasł i trzeba było zaczynać od początku. I tam była jakaś, z tego co pamiętam, może nie dość skomplikowane, ale jakieś takie mega upierdliwe pobieranie tego węgielka, bo chyba też trzeba było wejść do jakiegoś pokoju, no w chuj tam było zachodu. Więc najlepiej było ten węgielek szybko przenieść i żeby się tam, żeby się do niej spierdoliło. To pamiętam, że też musiałem przeczytać. Ale tam jakaś Różowa Pantera, Ace Ventura, y, Hopkins F B I, Jack Orlando, y, Broken Sword, no kurde, ach. To były czasy, jak już mówiłem, y, Bard's Tale, ta gra się chyba nazywała o wampirzycy Monie. Miała być druga część zrobiona, ale nie zrobili tego nigdy, jak cholera szkoda. E, bo, mm, bo to była naprawdę fajna, fajna gra i była przepięknie zrobiona.
No i mamy też gry przygodowe pokroju Limbo of the Lost, które może kiedyś dla jaj bym zagrał. Ale no, to jeżeli nie wiecie, czym jest Limbo of the Lost, to jest, to jest studio, to jest gra takiego studia, nie pamiętam, jak się ono nazywało. W każdym razie w tej grze nie ma chyba absolutnie nic autorskiego zrobione i wszystkie elementy są podpierdolone z innych produkcji. Z, no, możecie sobie na Wikipedii znaleźć Limbo of the Lost. E, gra jest, <laughs> gra jest, jest po prostu genialna, jest, jest plagiatem. Wszystko w, ty, wszystko w tej grze jest praktycznie e, plagiatem. Moglibyśmy sobie w to kiedyś zagrać. Dobra. No to co? E, no to mamy już pełen line-up. E, Tokyo Mirage Sessions w poniedziałek. E, Metaphor ReFantazio w środę i Black Mirror seria w piątek. Podoba się? Mnie się podoba. Mm. Jak to nagrywam? Jest, jest godzina... No nieważne, która jest godzina. Nie mogę mówić, bo jeszcze ktoś mi się... Może ktoś coś ode mnie chciał w tej, w tej godzinie i mi powie, że nie mogę tego robić. Nie no, jest, jest godzina, jest już godzina popracowa, więc y, zaraz mam spotkanie z kolegami do przegadania kilku rzeczy, więc, y, więc będzie, będzie spoko. Dzięki wielkie za oglądanie. Napiszcie, co myślicie w komentarzu. Może macie jakieś swoje ulubione przygodówki point and click. Moglibyśmy sobie coś tutaj ogarnąć, tylko muszą być jakieś takie klimatyczne, nie? Wacki kosmiczna rozgrywka nie wpisują się <laughs> troszeczkę w ten klimat. Przynajmniej nie, nie chwilowo, nie teraz, nie, nie na ten kanał. Ja w... prywatnie bym sobie może jeszcze w Wacki zagrał, <coughs> ale żeby to nagrywać, uach, chyba by mi się nie chciało. Niemniej dzięki wielkie za oglądanie, suby, dzwoneczki, playlisty w opisie, wszystkie te rzeczy, o których zawsze mówię. Pamiętacie, no, wiecie, wiecie, że jest to potrzebne, wiecie, żeby ten skurwysyński gigant zwany YouTube'em dobrze to wszystko ogarniał i żeby mnie dobrze promował i żeby pokazywał ludziom moje, mój, moje serce, duszę i wszystkie te inne pierdoły, no to musicie też, wasza interakcja jest potrzebna. Niemniej, do zobaczenia jutro, chyba że coś spierdolę i nie nagram jutro, tak jak nie nagrałem wczoraj. Sorry. Do następnego.